Skoro po naszych ulicach jeżdżą samosterujące się samochody, to znaczy, że przyszłość to już dziś, prawda? Tak sobie teraz myślę, jeżeli dopiero niedawno opracowaliśmy technologię autopilota dla samochodów, to znaczy, że lotnictwo wyprzedziło swój czas bardzo dawno temu. Dziś opowiemy o tym, kto wynalazł autopilota i jak dokładnie działa. Jednak zanim przejdziemy do części jak, najpierw omówmy kwestię po co. Kiedy samoloty jeszcze raczkowały, wymagały niepodzielnej uwagi pilota do bezpiecznego lotu. Czyli kapitan był wtedy tym, który nieprzerwanie kontrolował każdy aspekt lotu. W miarę zwiększania zasięgu samolotów, które mogły latać coraz dłużej, pilotom coraz trudniej było kontrolować maszyny. Nie jesteśmy maszynami i potrzebujemy odpocząć od czasu do czasu. To był znak dla inżynierów, że musieli opracować coś, co odciążyłoby pilotów i mogło przynajmniej przez chwilę popracować za nich. Około roku tysiąc dziewięćset dwunastego firma Sperry Corporation, specjalizująca się w elektronice, zbudowała prototyp autopilota. System umożliwiał utrzymanie prostego i stabilnego lotu, używając kursu kompasowego bez pilota, nieustannie poprawiając stabilność maszyny. Niedługo potem Royal Aircraft Establishment opracowało autopilota, który mógł samodzielnie kontrolować lot. Był to duży postęp, ale w dalszym ciągu nie to, z czym mamy do czynienia dziś. W tamtych czasach samoloty mogły latać tylko za dnia i to przy dobrej pogodzie. Jednak wraz z postępem technologicznym światek lotnictwa również ruszył z kopyta, a system autopilota wraz z nim. Został wyposażony w różnego rodzaju narzędzia, na przykład wspomaganie radionawigacyjne, dzięki któremu można latać w niekorzystnych warunkach, a także nocą przy ograniczonej widoczności. Co ciekawe, nie wszystkie samoloty pasażerskie są wyposażone w autopilota. Na przykład maszyny przeznaczone do prywatnego transportu do dzisiaj są sterowane ręcznie. Nawet jeśli któreś z nich nie mają wbudowanego autopilota, za sterami siedzi dwójka pilotów, którzy sterują samolot ręcznie. Zwykle dotyczy to maszyn, w których jest mniej niż dwadzieścia miejsc. Jeśli na pokładzie znajduje się więcej miejsc siedzących, międzynarodowe regulacje lotnicze nakazują, aby samolot był zaopatrzony w autopilota. Dobra, ale co to w ogóle jest? Może ktoś z Was pamięta pilota Otto z filmu Czy leci z nami pilot? Miał swój mniejszy czy większy udział w locie, ale nie, nie będziemy teraz poruszać tego tematu. Wracając do sedna. To, co zwykli śmiertelnicy nazywają autopilotem, jest w rzeczywistości automatycznym systemem kontroli lotu. Odgrywa on bardzo istotną rolę w awionice lotniczej. Aby jak najlepiej zrozumieć szczegółowe działanie autopilota, najpierw musicie przyswoić podstawową wiedzę o samolotach i zrozumieć, w jaki sposób zmienia się wysokość oraz kierunek lotu. Odbywa się to w zależności od osi, która w danej chwili się aktywuje. Występują trzy: odchylenie, pochylenie oraz przechylenie.
Czyli, że co? Zobrazujmy to. Wyciągnijcie przed siebie rękę z palcami złączonymi i środkiem dłoni skierowanym do dołu. Trzymajcie ją poziomo, ale zginajcie nadgarstek w taki sposób, żeby dłoń przechylała się w lewo i prawo. To jest odchylenie lub oś pionowa. Teraz unieście dłoń w górę, a potem obniżcie w dół. Taki ruch względem osi poziomej jest właśnie pochyleniem. Na końcu mamy przechylenie i słowo to mówi samo za siebie. Żeby wykonać ten ruch, pewnie będziecie musieli skręcić całe przedramię. Przekręćcie dłoń w taki sposób, żeby jej wnętrze było skierowane ku sufitowi. No i proszę, właśnie przekręciliście dłoń względem osi poprzecznej. Możecie zrobić z tego Instastory. Żeby wykonać podobne ruchy, samoloty muszą manewrować na odpowiednich powierzchniach sterowych. Ster kierunku znajdujący się na pionowej części ogona kontroluje oś odchylenia. W zależności od kierunku skrętu samolot poleci w lewo lub w prawo. Następnie mamy stery wysokości znajdujące się na poziomych częściach ogona, które regulują pochylenie. Gdy ruszą się w górę lub w dół, przód samolotu zrobi to samo. Mamy wreszcie lotki, które znajdują się na zewnętrznych częściach skrzydeł. One również mogą się unieść lub opaść, jednocześnie unosząc skrzydła samolotu, co spowoduje przechylenie całości w poziomie. Dobra, wracamy do autopilotów. Tak naprawdę istnieją różne typy autopilotów, które kontrolują albo wszystkie, albo poszczególne części samolotu. Na przykład jednoosiowy autopilot kontroluje lotki i jest również znany pod nazwą stabilizator skrzydeł. Robi dokładnie to, co sugeruje nazwa, utrzymuje skrzydła w poziomie. Nieco bardziej skomplikowany system to dwuosiowy autopilot, który kontroluje zarówno lotki, jak i stery wysokości, czyli stabilizuje samolot w osi poziomej i poprzecznej. Powinniście już wiedzieć, jaki jest trzeci rodzaj autopilota. Jest to trzyosiowy autopilot i tak jest. Kontroluje wszystkie części: ster kierunku, ster wysokości i lotki. Wszystkie te powierzchnie sterowe samolotu są wyposażone w czujniki, które komunikują się z niesamowicie szybkimi procesorami. Te z kolei przetwarzają wszystkie te informacje, aby wydajnie kontrolować maszynę. A te procesory też mają łebki nie od parady. Zbierają dane z różnych systemów samolotu, które umożliwiają przeprowadzenie szczegółowej analizy i podjęcie odpowiednich działań. Potem wykonują szereg kalkulacji na podstawie zebranych informacji i sprawdzają, jak współgrają one z danymi wprowadzanymi przez pilotów. W momencie wejścia na pokład piloci uzyskują dostęp do ustawień kontroli lotu, które będą im potrzebne w utrzymywaniu na przykład prawidłowej wysokości lub kierunku.
Potem szybkie procesory na bieżąco przesyłają wykonane kalkulacje, żeby sprawdzić, na ile samolot wykonuje polecenia wydane przez pilota. W zasadzie autopilot jest łącznikiem podczas lotu, który na bieżąco pilnuje, czy powierzchnie sterowne i pozostałe funkcje są wykonywane prawidłowo. Ale to nie wszystko. Jak tylko procesory zbiorą wszystkie informacje od czujników, są one dalej wysyłane do poszczególnych serwomechanizmów. Są to urządzenia, które mechanicznie kontrolują powierzchnie sterowne. Wiecie, stery, lotki, te sprawy. Yhy. W autopilota wbudowany jest serwomechanizm, który odpowiada za każdą z tych powierzchni. Powierzchnie te przyjmują polecenia od jednostki głównej i przy użyciu hydrauliki i silników poruszają odpowiednimi częściami powierzchni sterowych, żeby utrzymać właściwą wysokość i kierunek lotu. Autopiloty są tylko jednym przykładem systemu kontroli lotu i tak jak wszystkie inne, ich działania są podobne. Funkcjonują w oparciu o to, co mierzą, a ich działania wpływają na wartości zmierzone przed chwilą. Yy, że co? Zobrazujmy to, co przed chwilą powiedziałem. Wyobraźcie sobie, że jest upalne lato i leją się z was strumienie potu. W związku z tym ustawiacie termostat na temperaturę dziewiętnastu stopni Celsjusza. Termostat mierzy temperaturę powietrza i porównuje z wartością liczbową, na którą go ustawiliście. Jeśli obecna temperatura jest wyższa niż ta, którą ustawiliście, wtedy termostat wysyła sygnał do klimatyzacji, aby zaczęła działać. W rezultacie klimatyzacja robi swoje, czyli obniża temperaturę powietrza do dziewiętnastu stopni. Jak tylko zadanie zostanie wykonane, termostat ponownie mierzy temperaturę powietrza. Skoro została obniżona, zostaje wysłany kolejny sygnał do klimatyzacji, tym razem z poleceniem wyłączenia się. Ten proces nazywa się pętlą ujemnego sprzężenia zwrotnego. Najłatwiej rozumieć to dosłownie. Proces trwa, dopóki wartość ujemna zostanie wysłana w sygnale do procesora i zostanie skorygowana. Pętla ta składa się z receptora, w tym przypadku z termostatu, jednostki kontrolnej, procesor i efektora, klimatyzacja. To samo dzieje się z autopilotem. Kto by pomyślał, że klima i autopilot mają tyle wspólnego? Posłużmy się kolejnym przykładem, żeby to zobrazować. Jednoosiowy autopilot. W jaki sposób utrzymuje skrzydła w poziomie? Najpierw pilot wprowadza ustawienie, według którego skrzydła mają być w poziomie, ale ich pozycja może się zmienić nawet podczas delikatnych turbulencji. Czujniki żyroskopowe wbudowane w skrzydła wyczuwają ruch i od razu przesyłają te informacje do komputera autopilota. Ten z kolei otrzymuje informację o zaburzeniu poziomu skrzydeł, w związku z czym podejmuje działanie korekcyjne. Tak więc wysyła sygnał do serwomechanizmu kontrolującego lotki z informacją, żeby ustawiły się w taki sposób, aby skrzydła powróciły do poprawnego ułożenia.
Każdy serwomechanizm ma wbudowany elektryczny silnik ze sprzęgłem poślizgowym, który łączy się z lotkami za pomocą kabli, które z kolei dostosowują ustawienie skrzydeł. Jak tylko czujniki wykryją, że skrzydła powróciły do prawidłowej pozycji, usuwają polecenie autopilota. Wkrótce po tym serwomechanizm dezaktywuje kabel lotki i proszę bardzo, samolot jest znów stabilny. Co ciekawe, niektóre z nowoczesnych autopilotów mają wbudowany moduł G P S, dzięki któremu mogą wykalkulować położenie samolotu w powietrzu. Dzięki tej technologii autopiloty mogą przygotować cały plan lotu, choć autopiloty są w stanie wylądować w zerowej widoczności, w większości robią to piloci. Swoją drogą wszystkie starty odbywają się ręcznie. I jeszcze to. To nie autopiloty kontrolują samoloty, to piloci kontrolują samoloty poprzez autopiloty. Nieźle, nie? A co jeśli autopiloty zawiodą? Wtedy do akcji wkraczają piloci. Tak naprawdę autopiloty są zaprojektowane jako nieszkodliwe. Nawet jeśli zawiodą, nie uszkodzą żadnej części samolotu. W takim przypadku piloci po prostu przejmują kontrolę nad samolotem i wyłączają autopilota. Większą część szkoleń dla pilotów obejmuje nauka manualnego kontrolowania wszystkiego w kokpicie oraz lotu bez używania autopilota. Wszystkie samoloty są poddawane szczegółowym przeglądom, podczas których jest sprawdzane między innymi poprawne działanie wszystkich serwomechanizmów. Nawet jeśli one zawiodą, piloci muszą mieć nad tym kontrolę. No i proszę, przeszliśmy przez podstawę autopilota. Jeśli znacie inne, równie fajne ciekawostki na temat działania samolotów, podzielcie się nimi w komentarzach. A jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, polubcie ten filmik i prześlijcie do znajomych. Ale czekajcie, nie włączajcie jeszcze autopilotów. Mamy dla was setki filmów do obejrzenia. Wystarczy kliknąć w miniaturkę po lewej lub prawej i voilà! Zostańcie na jasnej stronie.